Cześć, siemaneczko, wy nasze mordki kochane, witam was bardzo serdecznie, jestem Cytrus, dzisiaj ze mną oczywiście Swiatek sześć.
A, witam, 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 witam.
T- takie na szybko przywitanie, tak witamy was, y, y, moja kochana z rana i, i tak dalej. Gramy sobie dzisiaj w hokeja, e, inny trochę tryb, inny trochę tryb.
Oloju!
Y, w poprzednim żeśmy odcinku nawet sobie dali radę poniekąd, <laughs> ale tak serio to na live żeśmy grali y, w koszykówkę, tak. A dzisiaj postanowiliśmy sobie zagrać co od, in, coś innego po prostu.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Tym bardziej, że no wprowadzili kilka nowych trybów. Na pewno jest jeszcze koszykówka i jeszcze jedna jakaś nowa arena, ale nie wiem w ogóle, na czym ona ma polega.
Tak. Dokładnie.
Więc, yy, więc no.
Ale tu wydaje się, że będzie fajnie.
Ale patrz, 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 patrz!
Woo!
No!
Ahaha!
Ideolo, asysta ode mnie.
Piękna sprawa! Trochę jakby łatwiej.
No, no.
<laughs> Bo jakoś tak po, po ludzku się, no.
To jest to, że to lata po ścianach normalnie, nie?
I po ludzku się zachowuje trochę ten krążek. Jakiś taki kurde i ślisko, rozumiesz tego, ale ciężej driftem, ciężej driftem, bo...
No. No, po lodzie latamy, nie?
No. Patrz, patrz, pięknie.
Ale zniszczył.
Świątynia.
Ale zniszczył.
Ale... I got the power. Dawaj. O, oj, oj, ty, ty, no, wywal to.
Te, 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 kolega!
Dobra, patrz. Patrz jak poszedł, jak dzika. Puść, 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 nie ruszaj! O ty kurde!
A.
A tu łatwo zbloczyć, tu wystarczy tylko, wiesz, praktycznie stać.
No dotknąć, no ledwo co, no.
<laughs> Oj, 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 ale zaiście.
Ale wybiłem, oluju. Tak, tak, tak troszkę za daleko chyba. Ale ciii.
Troszkę nie w tym, uważaj, uważaj. Uważaj, uważaj, uważaj.
Te, nasz, człeku!
U, ty!
Człeku nasz! Co ty robisz?
Bo właśnie gramy z, gramy z kimś innym, bo wiecie ogólnie o co chodzi, bo...
No nie, nie da się grać tutaj dwa na dwa, o tak.
Pięknie, pięknie, patrz!
Dobra, jest nasza.
Super, a! Asysta tego, żeś...
Bo chcieliśmy pograć dwa na dwa, ale, ale się nie da po prostu. No na tej arenie jest tylko trzy trzy.
Tak, i nam jakiegoś tam ziombela, mam nadzieję, że się tutaj wykaże jeszcze coś, ale...
No ja również mam taką nadzieję. No nie no, teraz asystę miał, nie?
Ważne, żeby...
Niby.
Ja miałem.
Ty miałeś? O kurde.
Tak.
A, no tak, dobrze. To, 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 to nie wiem. No.
Idziem, idziem, ale pie... w golfa się dobrze gra. Nie tu, tam.
Jakiego golfa w hokeja?
Tfu, hokeja, no. <laughs> Się porąbały. Ale zobacz, tutaj kij i tam kij. <laughs> Co z tego, że...
To jakby nie patrzeć.
Patrz jak wybił. Uhu!
Czekaj, czekaj, bo ja się pogubiłem trochę.
Piękna sprawa. No nie, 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 nikt, nic się tutaj nic nie gubi. O kurde.
Oloju, ale nas się zablokowali.
Dawaj, dawaj, leśne, pięknie. Nie ma ich, nie ma ich, bo ich zbluczyłem. Uderz, uderz, bo wolne plecy.
Aaaa! Nie trafiłem, nie trafiłem, nie trafiłem, nie trafiłem!
Wolne plecy. <laughs> No!
Czeko, czeko.
Świątek. Dawaj, dawaj, dogrej.
No! Ty frędzlu głupi!
Dogrej, dogrywam, dogrywam. Prawie się to udało. Pięknie.
Patrz, i ja dograłem.
A kurwa. O!
No!
No!
We dwójkę żeście się minęli!
No! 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 No!
No!
Dobra, no luju. Ty, tyle stresu oni.
Brawo! <laughs>
Ale stoi jak ta pinda, zoba. I, i ni w tą, ni w tą.
Ale jak on ten koleś tam minął?
Aj, aj, aj. No ale pięknie, no.
No wejść weszło, no nie powiem, że nie, no ale no.
Super. Co, co stres to nasz. O kur... Żem gościu zajecha-, gościowi zajechałem drogę trochę. O, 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 o. Nie, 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 nie. Świątek tu. W tą stronę. <laughs>
Spokojna twoja, patrz to, patrz to, patrz to!
No. <laughs> No trochę, trochę za easy mi się wydaje, ale no.
Porobił.
Albo my tacy dobrzy, nie?
Porobieni, porobieni.
Albo my tacy dobrzy. Patrz, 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 idzie, idzie. To mi wygląda jak Oreo. Jak ciastko Oreo. Ten krążek, kurde, nie?
Tylko brakuje tej białej warstwy.
Jadę, jadę, jadę! Tyż. Ty kur...
Dobrze.
Dobre, dobre, dobre. Patrz jak dograł! Po ścianie! Patrz!
Patrz!
Świątuś!
Patrz!
Yeah!
Ja zniszczył, ty dobił.
<laughs>
No pięknie.
Nie, nie, ja, ja nie, ja nie dobił, on dobił.
Ty masz gola.
Patrz, patrz. Hat-trick mam. No tak, no, gol mój, ale to jeszcze gol wzięty z tego, wiesz, że dotknąłem tam na tym, na ścianie, no ale jest, no.
No, no ale no.
Ważne, że coś jest, no, ale nie, nie, nie.
Lecę. Nie zjeżdżaj.
O, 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 o kur...
Ło karwa, ło karwa.
Ty, ty!
Ło karwa.
Ty, a to, to on tak może?
Czyli lepiej jednak tutaj chyba jako drugi dotknąć.
<laughs>
<laughs> Bo koleś dostał na prosty dziób i się tak troszkę odbiło w bramkę.
Ale patrz! Faktycznie, no. Ciężko, ciężko, no.
No dobra, czyli już mamy, że tak powiem, wiemy co musimy robić.
Dawaj. Mamy już coś obcykane, no. Mamy coś obcykane już. <laughs> Się kurde, no.
We dwójkę się minęli.
No. Nad krążkiem.
Patrz! Patrz!
No.
To dogranie.
Pięknie, pięknie.
Nawet cię nie widziałem, a dograłem chłopie na głowę idealnie, nie?
No byleby to w bramkę, no. Ja nawet nie skakałem, ja nawet nie skakałem.
No ja wiem, no widzę.
Cyk. No ale mało brakło, abym się minął. <laughs> Dobra, gramy.
Ideolo.
Coś pięknego to jest. Pięknie. To w sumie nie opłaca się tak skakać, bo się trzeba tak czubem.
Dobra. No, tutaj trzeba trochę bardziej uderzyć, aniżeli...
Od razu maską. Oj! Twoja mać. Pięknie. No, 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 no.
A!
Dawaj, mordo.
Minąłem się z nią.
Chodź się, kurde. Ty, bo kontra leci, jeden biegnie. <laughs> No, ale to nie są żarty.
Dobra, wybita, patrz, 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 patrz,
Nie. Dobra, patrz jak prowadzi, patrz. Jak dobry hokeista kanadyjski.
patrz!
Patrz, zobacz.
To asysta!
Wie, wiedział gdzie być.
No chopie!
No wiedziałem gdzie być po prostu, no. Że nam tak w piłkę nie idzie.
Ja wiedziałem, gdzie dograć, a nie ty wiedziałeś, gdzie być.
Bo, bo gówno, bo piłka to się tak kujowo, ciu, ciulowo, kijowo chciałem powiedzieć, odbija normalnie, a tak to krążek to piękna sprawa to jest.
Chopie, krążek lata po tych ścianach jak porąbany.
No, jeszcze wam trochę zaspoileruję, co będzie zaraz. Będzie prawdopodobnie basketball, czyli koszykówka i potem zwykła noga.
Koszykówka, koszykówka, jo.
I zobaczycie, w której konkurencji jesteśmy debeściaki.
<laughs> Kurde.
A, mnie wybił frajer! Cholera.
No nie bij mnie, co? Nie umiesz grać, fair.
Będę!
<laughs> Ale to nie ty!
Ja cię biłem.
Gość, ta? A. Ty kurde!
Aj, już nie zdążyłem.
Też umieją.
Byłem tuż za, cholera.
Niedobrze, niedobrze.
Byłem tuż za, no, no tak troszkę niedobrze wyszło, ale no mimo wszystko weszło. Im.
No, jak masło. <laughs> O, jadę, jadę, nie zjeżdżaj.
Dokładnie.
Gość mi za to zajechał, no co za czub.
Dobra, i patrz.
Patrz, patrz, to idzie zwykłym podaniem. Oj, oj, oj.
Ale się minąłem. Ale to było specjalnie oczywiście.
Oj, no, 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 no. <laughs> Nasz prowadzi, kurde.
Dobra.
Patrz, patrz.
Też jakiś kurde amerykański.
Też ogarnięty ziombel. <laughs> Ta dupa musiał, coś mi nie wyszło.
Aj! Czemu ja wyskoczyłem? Chciałem nitro.
No właśnie, nie wolno wyskakiwać, bo widzisz jak to jest potem. Dawaj, dograłem. Troszku. Tak troszkę, tak. Tyć, tyć.
Tylko troszkę.
Antenką. Dobra, dobra.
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 Patrz!
Pięknie, pie...
Jak przerzucił kolesia.
Patrz, na czysto, na czysto, pusto, pusto, pusto.
Jak przerzucił kolesia.
Pusto.
Aj!
O, patrz jak zbloczywszy.
Frędzel tutaj podbił ją niestety. Znaczy go, bo to krążek, to on.
Dawaj, dawaj, dawaj. O, dupa. No trzydzieści sekund.
Dobra.
Gdzież oni mają z nami szansę?
Patrz!
Patrz, patrz! No!
No!
Łewa. O, ja miałem asystę jeszcze, to ty w ogóle tutaj nie brałeś udziału. <laughs>
Dzięki, kurwa. Dorzuciłem do ciebie.
A ja mu podałem, on no.
Ledwo co żeś tam kuźwa dotknął, już zaliczyło mu asystę.
<laughs>
Dobra, moja.
No patrzcie, tabela, piękna tabela.
No moja!
<laughs> No nie drzyj się!
Moja!
<laughs> Babu Jagu. Wszyscy, wszyscy kuźwa chcą dogrywać, a, a, a trafić nie będzie miał komu. A Łewa, uuu.
Nie, to koleś jest naprzeciwko leciał. I dobił ją.
A, ale ty nasz się rozegrał, tej.
O, patrz jak dostał.
<laughs> No, <laughs> no na bitki idzie tutaj grać. <laughs> Dawaj.
Tak trochę.
Kurde.
Ale!
Patrz! O, o, leci, leci!
Ale!
Leci! O ty, ale dogranie, dupą.
Patrz! Jak dupskiem uderzył!
A, dziesięć dwa, no pogrom, pogrom, my friend, zobacz. Ale patrz, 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 patrz.
No ale pa patrz to, jak ja uderzyłem.
Cyk, pyk, to już jest w ogóle obraza przeciwnika, no ale słabo grają, no.
Tam czekają po prostu na wsteczny.
No, no.
Dobra, koniec z nimi.
Koniec filma.
Cyk! Patrz, jeszcze by się udało coś.
No, mieliśmy szansę, ale dobra, mniejsza.
Cosik. No, ale wygrana jest. Piękna sprawa.
Okej.
Oczywiście od razu, okej. I basketball. Dobra, mordziaki, lecimy teraz w koszykówce. Zobaczymy tutaj, jak nam pójdzie w tej dyscyplinie.
Woluju!
Olu!
Jak on to uderzył?
Ty, ale ogarnia. Patrz!
Ale jakim cudem on to uderzył, jak go nie było w ogóle przy piłce?
No nie wiem, nie wiem, ale jakoś się daje najwidoczniej. Ogólnie żeśmy wzięli, bo żeśmy na live to grali ee, w koszykówkę. I żeśmy wzięli takie bardziej płaskie auta, bo myśmy tutaj grali busami, wiecie?
Tak. <laughs> I tak troszkę nie szło.
I, i trochę ta klipa, nie? Jest ciężko, trzeba po prostu trafić do kosza. <laughs> Patrz!
Wejdzie!
Pa, gówno za mocno.
Ja rypię! Jaka kupa!
O! Ale prawie się udało mnie tu zbloczyć, ściągnąć.
Dobra, ja tak troszkę im pomogłem wybić.
Dawaj. Nie ma co tutaj właśnie tak robić, tylko trzeba tak do góry. O, najlepiej jakimś takim...
A ja się minąłem z nią! A, a, a zrobiłbym to, zrobiłbym to.
Ta, zaiste. O ty kurde.
No mnie też teraz koleś zbloczył tak trochę.
Ogólnie to jest zasada, że trafiasz pierwszego gola i praktycznie wygrywasz. <laughs>
No, często tak jest, no.
No, dobra, odejdź, odejdź.
Aczkolwiek sami przegraliśmy raz, jak trafiliśmy pierwszego.
No ta, no, no. Nie da się ukryć.
No nie!
O! Nie, nie, spokojnie. Patrz, jak on leci! Skubani! Oni lecą.
No latają, no latają, da się latać i easy jest latać, ale...
Le...
Ale no, trzeba mieć też dobre wyczucie, nie?
Patrz. No, no, no.
Dobry timing.
O, mordo, no ja do kosza wleciałem, ale nie o to chodzi. Chodzi, żeby piłka wleciała. <laughs>
No niestety.
Kto grał w kosza, to wie. Zna zasady. <laughs> No.
Dobra.
No, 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 no. Patrz!
No, jaka piczka mnie wybiła?
Patrz!
Taka, taka troszkę czeska popiczka.
Dawaj, dawaj. No jeszcze, kurde. Shot on goal, gówna, a nie tam.
Aaaa.
Odejdź, odejdź, odejdź. No, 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 no. Świątek, wybijaj.
Czekaj, no.
Wybijaj.
Chcę, ale nie mogę.
Co jest, kurde, przed chwilą nitro, żem miał. Patrz!
No, no nie, no nie.
No ja pierdzielę po bramówce, no.
<laughs> Jakie gunwo.
Dawaj, dawaj. Patrz, patrz! No, no!
No, wybij mnie jeszcze, hopie.
Dobra, no wybiłem, no. Dawaj. A się, kurde, chciałem spróbować polatać, ale coś mnie tak dwa na dziesięć.
Dobra, czekaj. No, ty frajerze.
Oj!
Wy, wy, wy!
Poszły konie. No! Uważaj, oj! O kurde, się minąłem. Dawaj, dawaj.
Odejdź mnie!
Dawaj. Patrz, no ogarniają. Skuba. Jest! Jest! Ja, ja kurde.
Nie, nie wierzę! Nie wierzę!
No nie, no co to, Swiatek, ale była piękny rzut.
No nie wierzę!
No patrz!
No nie, no czego on mnie jak zawsze powstrzymał przed uderzeniem?
No.
Gówniak jeden.
No nie, no nie, no nie, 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 nie może tak być, nie może, nie może, nie może tak być.
No patrz, jakie piczki.
Ja! Panie, co to było?
Dobra, w naszą bramkę, to znaczy w ich bramkę.
Znaczy, wy ich kosza, no.
Ich kosza, jeden grzyb.
I, i, i zaraz będzie normalnie piłka nożna, uważajcie. Ale my musimy tu wygrać, musimy. Będziemy takie...
Dobra, to ładnie teraz wybiłem.
Pa, wejdzie!
Nie, no ona za samo się odbija, cholera.
Nie, no kurde.
No, jaki frędzel.
No właśnie. I to żeśmy też mówili na live, że ta piłka się odbija tak jak po prostu ta do nogi. Ona tak nie zachowuje się.
Do halówki taka.
No, nie zachowuje się normalnie. O kurde. To żem przeleciał. Dawaj, patrz, patrz, jesteś sam, teraz tylko ino trafić. O kurde.
Ta, i dotrafić w obręcz, kurde.
Patrz, no. Mm. Coś tutaj widzę, że nam gówno dają nawet T T.
Aj, a ciekaw jestem, ile dogrywki trwają tutaj. <laughs> Jak to jest zero zero i później dogrywkę graj.
No. No patrz.
No.
No, no!
Nie.
Kurde, no. Patrz, siedzi. Siedzi.
Siedzi!
Nie, nie!
Jakie gówno, cholera!
Z- znowu nam przeleciało. Gówno jedno małe. Patrz, siedzi. Będzie, będzie!
No!
Yeah! Cytrus? No pięknie!
Kuźwa mać.
<laughs>
A, bo żeś tutaj dotknął ledwo co.
No ewident, ewidentnie gol cytrusa.
Ale dobra, dobra, dobra.
<laughs> A tu można tak wybijać, wiecie, jeszcze można od, od, od dołu, jak się umie.
No, wybicie, jeśli ktoś potrafi latać, to bardzo easy jest.
No. O w mordę, o w mordę, o w mordę. Uważaj, żeby się nie minąć, nie minął.
No ten frędzel kuźwa lata i wybije to wszystko.
Dobra. Pięknie, uważaj, bo jesteśmy teraz dobrzy, dobrzy, dobrzy. Patrz, no, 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 strzel se samobuja. Rzuć sobie. Ja nie podpuszczam. <laughs> Ale nie umiesz. <laughs> O cież kurwa piał.
Dobra, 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 dobra.
Piękna robota świątyła. No! A cię pierun. Dobra. Patrz, patrz go, patrz go.
Aj!
<laughs>
Ale dobra, jeden zero. Ciężko, bo ciężko, ale wygrane.
Yeah.
Najważniejsze.
Druga dyscyplina wygrana. Zobaczymy, jak będzie w nodze, nie no.
<laughs> Podstawa, a przegramy pewno.
<laughs> No zobaczymy, no lecimy dalej. Dobra, lecimy teraz piłka nożna, czyli nasz ulubiony normalnie sport narodowy, w którym jesteśmy najlepsi.
Moja. Moja.
A przynajmniej w e-sporcie.
Moja.
Lecisz, lecisz. Kurde, nie, nie zmieniłem tego.
Moja.
Dobra, no.
Moja.
No, no, no. Patrz, patrz!
No, ty, oni się ruszyli w ogóle?
<laughs> Tylko jeden. <laughs>
Eee, to easy gol, patrz. No, spóźniony jak sto pięćdziesiąt.
No, ale był gol, był gol.
Eee, ale, ale, ale no i wygramy, no. O, stoi. My team, da, no, no, ja ci zaraz dam, że jest A F K. Nie gra. Kurde. Świątek, teraz gram ogólnie dwóch na dwóch. Tak jak w poprzedniej dyscyplinie, czyli w koszu.
Znaczy chyba takie bardziej jeden na dwóch.
Dwóch na jednego. No. Dawaj go.
A nie, ruszył się, ruszył się.
Ruszy. Już nie je A F K. Już dostał pierdziel od kolegi swojego.
Dobra, patrz. Aj!
Oj!
Minąłem się.
Oj, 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 oj. No.
Dobra. Uwaga, uwaga na tą piłkę. Dobra, wybiłem kolesia.
No! Chodź się, pierun, dograł, dograł! O ty chamie.
Dobra, obok. Dobra.
Dawaj, o!
Dobra. W ogóle ja mam takiego strasznie wypolzałego tego buca.
O, Świątek dograłem!
Patrz teraz, co ja ci dograłem.
O cię kurwa.
Prawie.
No, no.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
Decoy, uważaj. Pie... Gol. To będzie gol. To będzie, kurde. Gol! Na wagę złota! <laughs> Jeszcze ich tam zmylił, no no.
Chciałem, nie, nie, chciałem szczerze dobijać, ale stwierdziłem, że hu, jak leci, to niech leci, ja nie będę ryzykował, że wybiję.
Ja, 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 ja że miał asystę tej. Nie wiem jak.
Dobra.
<laughs> No dobra, lecimy.
Ważne, że siedzi.
Jawol, dobra, gramy.
Lecimy na Szczecin.
dwa zero! Pie... U, została, została, ale tak bardziej do nich.
Ajajaj. Tak trochę w kleszcze ją wzięliśmy we czwórkę.
No tak stanęła. Jak krążek, kurde, na linii, nie? <laughs> No pie, pięknie, pie...
Dobra.
Aj, aj, aj.
A, piczka jedna.
Chodź się, pierunie. Dawaj, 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 nawrót i gramy.
Dobra, tak troszkę nie wyszło.
Kurde, on jakieś kwiatki.
Czy on został sam? Tak. O, nie, myślałem, że został sam.
Nie, nie, tamten gra tak powoli, coś tego, ale próbuję.
Tak strasznie w ataku stoi.
O, pięknie, pięknie, idziesz.
O, tak troszkę...
Albo ja idę. Kurde, wyjaśnił nas.
Troszkę nie po mojemu, ale dobra. No!
Mundalia.
Ach.
No jak ona mogła? Nice shot. Gówno nie nice shot. Fuchs.
Tak trochę, no.
No to jest trochę, no. Bądźmy szczerzy. Do kitu on to zrobił, no.
Dobra.
Ocie.
Wow!
O, panie. Coś tu się... Pie... Świątek, kurde. Świątek!
Jakżeś ty się minął i w sumie ja też.
A ty się mnie pytaj.
<laughs>
Ty też żeś przejechał obok.
Poszli jakby jakąś, nie wiem. Ja pierdzielę.
A, dobra, wiem.
Jadę, jadę. Patrz to, co się dzieje. O!
Łoluju!
Uważaj, o uluju! No. Sfaulowałem go.
Cze, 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 cze.
Co oni tak po oknach celują? Nie macie. Ciebie też nie ma. Ale zbloczył! <laughs> Ale to było dobre.
Dobra.
O kurde.
Cze, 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 cze.
Jej, rozwaliłem gościa. Dawaj, dawaj.
Ale gościu już jest.
O.
Patrz jak nas porobił! Patrz jak nas porobił!
Ja pierdzielę, dograł, dograł!
No nie! Ty piczko!
No nie!
Jak mnie wybiła, sucz jedna!
No dograł, no.
Wybiła mnie, chłopie, stałem na linii, idealnie by na mnie spadła piłka.
Ale kucharz... A, stałeś na linii, kurwa. Ale kucharz się zrobił tej. <laughs> Bo ma taką czapeczkę. Dawaj, le, le, lecisz, no pokaż im.
Ja rypię.
No.
A i gówno.
Dawaj, graj. Dobrze, leć.
Ja rypię.
O! O!
Wybijaj, wybijaj.
No.
Dobra, nie, a mniejsza.
Dobra, dawaj. Wybij. <gasps>
Nie? Nie?
Dawaj go! Pięknie! Leć, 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 bo, bo ja go uderzyłem.
No co leć, co leć, ty żeś nitro dostał.
Dograłem, dograłem!
No a, dograłem, a, a koleś to wybił sobie od tak.
Kurde ty. Szmati... Nie, no nie, no. <laughs> cztery dwa.
Ach.
Ale mi tylko jeden gościu gra. Znaczy ten Jelly Tini jest bardzo dobrym asystentem, jeśli można tak powiedzieć. Jasna dupa.
Ej.
Nasz narodowy sport.
Tak, tak troszkę wyszedł z obiegu.
No. Ale nie mijaj się, nie mijaj się, nie mijaj się. Pie... O, ale ich porobiłeś. Żebyś teraz jeszcze do przodu ją pokierował. Pięknie, wydupił.
Patrz.
Patrz.
Patrz jak dupskiem ją uderzył.
Ja, pięknie.
Nie!
Nie!
Ty suczo jedna!
Jas, nie mogę. No nie mogę. No co tyś? Ale mieli fuksa teraz? Dobra, poszło.
Jaka picza. Wybijaj.
Poszło. Pięknie. Aj, no.
No, jaj, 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 jaj.
No.
Czekaj, bo lecą.
Dobra, wybiłem. A gówno!
No!
Jak przy słupku załadował?
Jak to zmieścił? Jak to zmieścił? Nie wierzę.
<clears throat>
Ale patrz jak on to zmieścił między mną a słupkiem. Gówno, nie żeś tam wybił.
Ja. No nie, nie wybiłem. No ale prawie, no. Ja pierdykam. Groj.
Ja rypię.
Groj! Minuta trzy gole, to co to jest?
Biorąc pod uwagę, że teraz wejdzie. No.
No!
No! No!
Kurde. Dobra, czy
Lecimy, co to? pięćdziesiąt pięć sekund na dwie.
lecimy tutaj?
Kon- koncentracja, mobilizacja, graj.
No a ja jestem zawsze skoncentrowany. Hopie.
Jedziesz? Nie, nie macie, dobra. Pięknie.
Dobra, na ich połowę, na ich połowę, dobra.
Dobra, spo-, spoko, spoko. Dobra, dograj, ładnie. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra.
Dograłem. No, jeszcze raz, Świątek.
No ja nie miałem, nie uderzyłbym nawet tego w światło.
Dobra, tak, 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 okej. Okej. Ty szmaciuro. No nie! No bez nitra, kurde, to jak tu... Jasno.
Ja rypię!
O, szkoda, że ta kontra nam nie wyszła, no. No jak zdechlak, a on na nitrze. Kurde.
No, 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 też lecę, już nie ma na co czekać, cholera.
Niedobrze to jest. No, ja jadę. Patrz. Coś tam się poszło, to ociupinkę w górę.
trzydzieści sekund, no.
Jeszcze dupą musnął, tak to bym jeszcze ja może coś. O, w mordę też żebym się minął, ale to przez laga.
Ja rypię. Wiedziałem, że tak będzie, że chłopie w tym, co powinniśmy wygrać, no nie, no nie powinniśmy wygrać, bo w sumie no, najwięcej osób w to gra, tak? Ale, ale no, no, no.
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra.
No! No jeszcze taki...
Jeszcze na pożegnanie.
No jeszcze taki, nie dajemy rady. Znaczy, tu nie dajemy rady, tak no, nie chcemy tak wysoko przegrać, nie? Wiecie.
No, no, no ale nie dajemy rady, no dlatego nie chcemy wysoko przegrać, no.
Tak, żeby to jakoś z honorem, no nie da... No, no dobra, cicho. Może jeszcze by było, jakby tak były dwa wznowienia piłki. Leć, leć! Może oni mają awka. <laughs> No.
No mają chyba awka, ale co z tego? <laughs> Ja i ty się minęliśmy.
Jak się? No nie, nie wierzę.
Kij w to. O, dobra.
O luj. No co, no, o, dostałem jakieś takie ciasteczko, kurde.
No cóż.
Będę miał teraz taką nową antenkę. Okej, także co, no dzięki za uwagę, no i wygraliśmy, no w hokeja, w kosza. No ale w nogę nam się nie udało, no i mam nadzieję, że zostawicie tą łapkę w górę, jakiś pozytywny komentarz, wesprzecie nas na duchu, no bo nie jest najgorzej, tak? Dwie dyscypliny na trzy zostały przez nas wygrane, wygraliśmy i, i, i super, no i do zobaczenia, do kolejnych materiałów. Świątek Sherlock Holmes się wita, zobaczcie, no.
Żegna.
Pół, żegna, no, żegna się i, i, no i cześć, no papa.
No, papa.